Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmiku odpowiem na pytanie, które najczęściej dla mnie zadawaliście na Instagramie i w sumie w komentarzach na YouTubie pod filmikami również. Jakie to pytanie? Czy ja mam swoje brwi? Czy co to jest? A tutaj Wam odpowiem, że to jest tatuaż. Tak można to nazwać, ponieważ jest to *makijaż permanentny*. Także bez zbędnego przedłużenia przejdźmy do filmiku. Czym jest *makijaż permanentny*? Najpierw odpowiem na to pytanie. Mam w telefonie zapisaną definicję, także przeczytam. *Makijaż permanentny*. Makijaż stały, polegający na wprowadzeniu pod skórę odpowiednich pigmentów, stosowany głównie w okolicach ust, brwi i oczu. Sposób nakładania podobny jest nieco do tatuowania. Efekt utrzymuje się od 2 do 5 lat. Tutaj w sumie nieprawda, bo to jest bardziej na całe życie, tylko blaknie po prostu. Polega na wprowadzeniu metabolicznie objętych granulek pigmentu pod skórę. To jest taka krótka definicja. Ogólnie tutaj Wam się gdzieś pojawi zdjęcie moje bez brwi. Co prawda tutaj jestem w peruce, ponieważ każde zdjęcie bez brwi zrobionych, bez peruki wygląda po prostu brzydko, że jakby nie chciałabym jego wstawiać. Także zdjęcie w peruce, ale jak się przyjrzycie, no to zobaczycie, że tutaj nie ma brwi. I tak, ja robiłam brwi u dwóch kosmetyczek. Zacznijmy od tego. Robiłam u jednej kosmetyczki, ale ta pani zrobiła to trochę źle. W sensie ja nie wiem, czy ta pani nie umie robić, czy o co chodzi, czy to moja skóra tego nie przyjęła. I tutaj pojawi się dla Was zdjęcie, też niestety w stroju kąpielowym w ręczniku. Zdjęcie w brwiach, które zrobiłam jako pierwsze. No i te brwi ogólnie mega szybko mi blakły. Po jakimś miesiącu, po chyba dwóch korektach, ponieważ robi się korekty co miesiąc. Po pierwszym zrobieniu robi się korektę do 3 razy maksymalnie, tak co miesiąc. I później te brwi zaczęły mi blaknąć. Tutaj też pojawi Wam się gdzieś zdjęcie, niestety z wypadku mojego, ale tutaj widać idealnie, jak te brwi się zmywały, więc właśnie ta pani niestety zrobiła źle. A, i pierwszy raz robiłam brwi w czerwcu 2018 roku, czyli rok temu. Następnie później mama umówiła mnie do kolejnej kosmetyczki, już do kosmetyczki znanej, ponieważ moja siostra parę lat temu tej kosmetyczki robiła brwi. I ta pani zrobiła mi brwi o niebo lepiej. Tutaj Wam się pojawi zdjęcie przybliżonego mojego oka i tutaj możecie zobaczyć, jak brwi było robione. Było robione metodą taką włoskową. Ja nie pamiętam, jak się fachowo ta metoda nazywa, ale sami widzicie, jak to wygląda. Tutaj również pojawi Wam się kolejne zdjęcie z moją siostrzenicą. Jak te brwi wyglądały już chyba po miesiącu, miesiąc po zrobieniu. Tak moje brwi się prezentowały z miesiąca na miesiąc, teraz wyglądają tak i będę się umawiać, że pod koniec wakacji iść po korektę. I teraz odpowiem na pytanie, jak długo się trzymają? Więc generalnie są na całe życie, są stałe, ale co roku najlepiej iść na taką korektę, na odświeżenie, ponieważ kolor blaknie. Widzicie, u mnie już są takie dosyć słabe. Czy to boli?
Tak boli, bo to jest robione dosłownie tak samo jak tatuaż. Ja miałam brwi łącznie robione 4 razy albo 5 po 2 godziny za każdym razem, czyli łącznie tak około 10 godzin miałam robione. No i jest to ból, ale da się przeżyć. Ile to kosztuje? W każdym salonie cena jest inna, natomiast najczęściej są to ceny od 800 zł, 1000 plus 200 zł korekta. Zazwyczaj to tak wygląda, ale w każdym salonie jest inaczej. Gdzie wykonać? To jest, słuchajcie, najważniejsza rzecz. Po prostu to jest najważniejsza rzecz, jeśli chodzi o brwi, ponieważ nie w każdym salonie dobrze te brwi będą zrobione. Moja ciocia miała robione brwi permanentne i po miesiącu zrobiły się zielone. Są osoby, które mają brwi permanentne, które są takie czarne, tak wyrysowane, że wygląda to strasznie sztucznie. Są osoby, tak jak ja byłam u innej kosmetyczki, gdzie po miesiącu czy po dwóch te brwi totalnie znikły. Także trzeba wybrać dobrą kosmetyczkę. Czasami lepiej więcej zapłacić, ale żeby efekt był po prostu bardzo dobry, naturalny i żeby ta kosmetyczka nas nie skrzywdziła. Także w sumie to tyle, co chciałam powiedzieć na temat moich brwi. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to zadawajcie w komentarzach, tam będę odpowiadała, jeżeli jesteście jeszcze czegoś ciekawi. Ja zapraszam Was na moje wszystkie media społecznościowe, do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i włączcie wszystkie powiadomienia, ponieważ teraz YouTube zmienia zasady, także fajnie by było, gdybyście byli na bieżąco. Zapraszam Was do oglądania moich poprzednich filmików i do zostania na dłużej. Pa, pa!